Państwa.
Proszę Państwa, jesteśmy w Lucernie. Siedzimy sobie i rozmawiamy, ponieważ no jest, dlatego jesteśmy tutaj, siedzimy sobie i rozmawiamy, bo jest Wi-Fi, mój drogi, tak?
O, Wi-Fi jest, Gieniu. Tak.
Zgadłeś? Przecież gdybyśmy musieli zabulić straszne pieniądze za połączenie z Polską, to byśmy umarli z głodu. A tak to nie tylko, że sobie siedzimy i rozmawiamy, ale również sobie popijamy gorącą czekoladę, żeby nie uświerknąć.
No mój telefon już za to zapłacił.
Szanowni Państwo, cieszymy się, że jesteście z nami. Przypomnę, że zbliża się ten ważny moment, kiedy będzie Olszański w
No.
Szwajcarii. Czekaj, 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 musimy ustawić ładnie tą.
Ty znasz wejście tutaj na Wi-Fi, Gieniu?
Słucham?
Znasz wejście na Wi-Fi?
Wiesz co, wejścia za bardzo nie znam. To w tej chwili sobie ustawiamy naszą...
To poczekaj, jego poproszę.
Kogo?
Właściciela. Zaraz przyjdę. Ty przygotuj, ja przyjdę.
Znam hasło, chodź.
Tak?
Tak, znam hasło.
To dawaj hasło, to może być przydatne.
Amore przez duże A 2016.
Aha.
I tak to, proszę Państwa, wygląda. Także no, widzimy, że już się odzywają ludzie. Dobrze, znowu Was widzę, panowie. Pan Damian Dorian Dorianiecki. Stymulowane synapsy pozdrawiają. Grzegorz, no i tak dalej. No w każdym razie 2016.
2000 ile? Mhm. I wracamy do tematu.
No i to, szanowni Państwo, zbliża się ten moment, kiedy będzie Wojciech Olszański. Zaraz się postaramy do niego dodzwonić. Na razie musimy uruchomić nasz głośnik.
To jest.
Ciekawe, czy zadziała. Powinien zadziałać. No to w takim razie ciach.
No mamy już dość dużo różnych smaczków, które Państwo zobaczycie z tego miasta.
Nakręciliśmy piękny film. Także zaraz będzie. To, co Państwo słyszycie, to za nami jest zapora na rzece, czy wypływającej ze zbiornika w Lucernie, czy może przepływającej przez Lucernę.
Filmik, maleńki filmik. Tak.
Trzeba to będzie sprawdzić później.
Później, bo ja kompletnie nie wiem nic i dedukuję tylko na podstawie tego, co widzę.
Maciej po raz pierwszy kompletnie o czymś nie wie, zwykle wie o wszystkim.
Nie. Nie, i mówiłem, że się na Szwajcarii znam, kochani, no to nie to.
Tak to, proszę Państwa, wygląda. Na Szwajcarii się trochę nie zna, no troszeczkę.
Wiecie co? Mnie, przepraszam, ale to jest 4 stopnie, straszna wilgotność, a nic przyjemnego. Wiecie co? Wolałem góry wczoraj, jak się kąpaliśmy, znaczy kąpałem się ja. Wiecie co? Budynek, który na przykład przed nami jest, ten tutaj, on ma, wiesz, formę późno XIX-wieczną, ale jego fundamenty to jest wiek XVI, XVII.
O, na pewno jego fundamenty są na megalitach i tutaj doktor Franz Zaleski by ci powiedział, że te megality są sprzed 13,5 tysiąca lat i że to nie wiadomo, kto tutaj mieszkał.
Tak. No to już oddzielny temat, pojawia się.
No, także my śledzimy, my wiemy, co się dzieje, oglądamy telewizję doktora Franza Zaleskiego i nie dajemy się oszukiwać.
Ja nie oglądam.
Słuchajcie, ja muszę powiedzieć, że za to przepraszam, ale się tym nie zajmuję. Mnie zachwyca wielokrotne przebudowywanie i trwanie nawet niektórych zakładów szewskich od połowy XIX wieku w jednym miejscu z wystawą, którą Państwo zobaczycie, gdzie te obuwie się zachowało, kobiece dla mężczyzn i dla dzieci, które tam jest. No słuchajcie, no to robi wrażenie, bo my tak od minimum pierwszej wojny światowej na wielką skalę, chociaż i wojna północna, potop szwedzki i później reszta. No tak się złożyło, że ten kawałek świata, to małe państwo, te kantony szwajcarskie, nie ucierpiało od setek lat. No i są tego skutki. Jak się tu przyjeżdża, to widzi się ciągłość, nie ma tego rozdętego bogactwa na zewnątrz, nie ma chwalenia się bogactwem, tego nie ma. Poza nielicznymi bezdomnymi alkoholikami, bo tylko takich żeśmy dwóch spotkali, kobietę i mężczyznę, to tu wszyscy są ludźmi, którzy mogą coś zaoszczędzić i jakieś plany mieć na przyszłość, mimo różnych ale. I muszę powiedzieć, że te kościoły, które tu mamy, katolickie, jezuicki, tak, i franciszkański, których początki są XVI, nawet XV wiek, tak, Gieniu, no robią wrażenie, prawda? Ty jesteś tutaj znawcą tego przedmiotu, powiedz, co o tym myślisz ty.
Bardzo dobrze o tym myślę, cieszy mnie to każdy element kultury, która jest mojemu sercu najbliższa, jest bardzo ważny dla mnie.
No właśnie. No właśnie. No właśnie.
Natomiast jestem otwarty na inne kultury, szanuję je, są one też mi jakoś tam bliskie jako Europejczykowi. No, my tu w telewizji szanujemy każdą kulturę.
Tak.
Na przykład, sami Państwo wiecie, że wczoraj doszło do bardzo ciekawych rozmów z doktorem Nabilem Al Malazi. No i właśnie namierza nas Wojciech Olszański, ale będziemy chyba go musieli wywołać przez telefon. No niestety nie można się połączyć, ale to nic.
No tak.
W każdym razie może jest w kontakcie kolega Olszański przez telefon. No zobaczymy. No właśnie.
Tak, słucham.
Cześć Wojciechu, możesz podejść do Messengera. Wojciech, jesteśmy w Lucernie. Jakbyś podszedł do Messengera, to i pogadał z nami, to byłoby fajnie, bo jesteśmy na live'ie.
Ale już idę po lucernę. Już idę po lucernę. Zaraz Messengera odzwaniam.
Konferencja.
Dobra, na razie.
Ekstra, czołem.
No. A ty podglądasz nas przez podgląd, tak?
Tak jest.
Także mamy już czwarty dzień pobytu w Szwajcarii. Nasza dobrodziejka kazała nam pojechać do Lucerny, żeby podziwiać piękne zabytki.
Tak jest.
No szanowni Państwo, widzicie, no to jest to. To jest...
Zobacz, tak bardziej w tym kierunku, Gieniu.
Co tam jest?
To piękny, piękny, tak zwane okno weneckie, jak ty to tam nazywasz?
Wykurz! Jakie okno weneckie, już naprawdę.
Wykurz. Tak to nazywają.
Te makaronizmy to ci naprawdę...
No tak używam, XIX-wieczne.
Dobra. No i łączymy się przez Messengera z Wojciechem.
Wykurz. Nie jestem dobry z architektury, nie moja specjalność.
Wojciech się łączy przez Messengera z nami.
Przez chwilę miałem, ale nie pamiętam już.
My z Wojciechem. Zadzwoń ponownie, ciach. No i się łączy.
Mhm. No, widzę, że jest. Mhm. Wojciech chyba jest zajęty po wczorajszej ciężkiej pracy. Mhm. Koniec?
No, to my sobie dzwonimy do Wojciecha, a w tym czasie, o, odwiedzacie Państwo wraz z nami
No. Później. Miasto Lucerna. Nie opowiadaj coś o tej Lucernie, bo ty masz jakieś pomysły na to.
Lucerna. No, byliśmy w dwóch pięknych miejscach, w kościele jezuickim i kościele franciszkańskim.
No właśnie.
Bogactwo jak w Polsce. Widać, że wiara silna i to dobrze wróży Szwajcarom. Jakiś komentarz, Macieju?
No przede wszystkim na przykład to, że zauważyłem w klasztorze franciszkańskim tradycję palenia świeczek, a przy tym miejscu, w którym się pali świeczki, za ołtarzem, koło ołtarza z lewej strony, stoi Matka Boska prawosławna, chyba kazańska, jeśli się nie mylę.
Tam jest ikona Matki Boskiej Nieustającej Pomocy.
Nie ustaj pomocy, przepraszam.
W Polsce w każdym kościele jest ikona Matki Boskiej Nieustającej Pomocy.
Tak?
Moja mama, jak zdawałem na studia medyczne, to się modliła przed tą ikoną i proszę, o, jaki pan doktor.
To ty się na tym znasz lepiej niż ja. Aha.
Hmm?
Nie, pan doktor się na tym zna, ja mało, ja nigdy się nie wypowiadam, że ja się znam na tych sprawach.
Ale wiesz co, tak jakoś patrzę i wiesz, i czuję się, jakby był w Warszawie, bo ta latarnia tak się ułożyła, tak jak kolumna Zygmunta, wiesz?
Nie mam czasu. Dlaczego? Aha.
Naprawdę.
Wiecie, ja niestety nie jestem bardzo religijny, nie obrażajcie się na mnie. Natomiast jestem bardzo przychylny religii, ale jestem nie praktykujący.
O, pyta pan Dawid,
Nie praktykujący.
pan Dorian Dorianiecki pyta, czy prezydent Szwajcarii pali świeczki chanukowe.
Zbyt szybko żyję.
Jak myślisz?
Nie wiem, słuchajcie, zajmujecie się, przepraszam bardzo, ale to są tak zwane pytania bez sensu. Nie wiem. Szczerze mówiąc, mnie to nie interesuje. Inaczej. Już wczoraj powiedziałem, chyba pan nie słyszał, Że parlament wszystkich kantony, reprezentujący wszystkie kantony Szwajcarii, przypominam, że oni głosują tutaj jawnie, zażądał, ten parlament zażądał, żeby rząd kupił w najbliższym czasie 1000 ton złota, żeby być niezależni od, widzimisię, Banku Światowego i od kryzysu, który może nastąpić.
Wojciech, jesteś?
Tyle.
Jestem?
Cześć, Wojciechu.
Jest pytanie od internautów, czy
Tak?
No.
prezydent Szwajcarii, pytanie od internautów, czy prezydent Szwajcarii też pali świece chanukowe?
Bzdura.
A skąd ja mogę o tym wiedzieć?
Brawo, Wojciechu.
Proponowałbym, żeby zadzwonić do na przykład do biura informacyjnego w Muzeum Polski i zadać to pytanie. Skąd ja to mogę wiedzieć? Ja nawet nie potrafię powiedzieć, jak się nazywa prezydent Szwajcarii. Przepraszam bardzo. Nie, kompletnie nie ma to dla mnie żadnego znaczenia, jak się nazywa prezydent Szwajcarii.
Mam.
Wiem, że jest to Szwajcar prawdopodobnie, który respektuje szwajcarski interes narodowy.
Właśnie, Wojteku, dokładnie.
Tak to
Ja bym się zajął czymś trochę bardziej ciekawym. Ja przepraszam, że ja trochę selekcjonuję pytania naszych internautów, ale ja po prostu nie lubię pytań, które ja nie mogę odpowiedzieć, bo po prostu nie wiem. Słuchajcie, to jest tak, jak ja bym znał wszystkich prezydentów świata, to co ja bym w życiu robił? Ja bym miał czasu z wami gadać. Za dużo bym wiedział i musieliby mnie albo odstrzelić, albo zamknąć, albo przekupić ewentualnie.
Albo byś klasycznie zwariował.
Tak, więc słuchajcie, informuję was wszech i wobec, nie znam żadnych znanych ludzi na świecie, poza Wojtkiem Olszańskim, poza Eugeniuszem Sendeckim i paroma moimi kumplami w Rosji i dobrze mi z tym. Znaczy ja lubię swoją wolność, moja wolność mi bardzo służy.
Chcesz powiedzieć, przyjacielu, Poręba, że zadajesz się tylko z elitą światową.
Tak jest, zgadza się. No jeszcze znam parę innych osób, ale słabiej.
Wojciechu, co ty na to?
No cóż, słuchaj, powiem ci tak. Nie za bardzo mnie to martwi, ale zastanowiłem się, czy człowiek, który no,
No.
jest Europejczykiem, nie powinien znać nazwiska prezydenta Szwajcarii.
Dobrze, Wojtku, proszę bardzo, jakie jest nazwisko prezydenta Szwajcarii? Jeżeli w ogóle Szwajcaria ma prezydenta, moim zdaniem nie ma.
No skąd ja to mogę? To wy jesteście w Szwajcarii, a nie możecie zaczepić jakiejś ładnej Helwetki z długimi nogami.
A nie ma. Ma. Wiecie co, to są protestanci. Ja nie wiem, czy oni są przyzwyczajeni do takich rzeczy. Ja ci powiem szczerze, że Dostałem zresztą reprymendę od Gienia, Eugeniusza Sendeckiego.
Ale do jakich rzeczy? Maciek, wejdź do sklepu i zapytaj się, jak się nazywa
Nie wejdę, bo nie znam angielskiego na tyle, żeby gadać na ten temat. Gienia zna, ja znam słabo angielski.
Ale przecież...
Po rusku tu nie mówią.
No ale dobrze, ale pani Zofia Kuzioła na pewno wie, kto jest prezydentem Szwajcarii.
Ale pani Kozioł odpoczywa w domu od nas wszystkich po różnych trudnych sytuacjach, ponieważ myśmy wczoraj skończyli linię bezpośrednią, tak Gieniu, ten live nieszczęsny,
Ale dobrze, ale zostawiamy,
Dlaczego nieszczęsny?
2:30 w nocy.
Dlaczego nieszczęsny?
Maciek,
No
350 osób oglądało.
zostawiamy internautę.
bo pani Zofia nie zdążyła się wyspać, no.
Maciek, Gienek Maciek, zostawiamy internautę bez odpowiedzi.
No.
To jest skandal.
To jest skandal. Trudno, nie pierwszy skandal podczas naszej wizyty w Szwajcarii.
Skandal.
Robimy film dokumentalny w Szwajcarii. Będziecie tam, zobaczycie co nieco. Powtarzam wam, sytuacja jest skomplikowana, dlatego że my jesteśmy w kraju, który nie odpowiada niczemu, co jest w Europie jeszcze w innych miejscach, albo niewiele takich miejsc jest. Pamiętajcie, tu nie było wojny setki lat. Myślę, że Wojtku, spokojnie 300 lat tu nie było żadnych śladów konfliktu. To ostatni raz
No.
Jakie 300?
to...
Jakie 300?
No może i więcej.
Jakie 300? Dalej, dalej.
Nawet dalej, no.
Maciek, Helwecja, budowanie
Nawet dalej, no. To mogły jakieś konflikty być wewnętrzne, o których ja nie wiem, no. No.
Związku Szwajcarskiego to jest chyba XII wiek albo XIII.
Tak, to jest to. Nie, to ja wiem, to Wilhelm Tell, to walka z Habsburgami, to jest wiek, tak.
No. No to jest wojna z cesarzem niemieckim.
A sprawdzę. Nie pamiętam z głowy, zabijcie mnie.
To jest XIII wiek, no.
Tak, nie zabijcie mnie, nie pamiętam takich szczegółów. Ja sprawdzę, czekajcie.
Ale to dzisiaj nie ma problemu wejść do Wikipedii pod hasłem Szwajcaria.
Zdawałem to dawno.
No.
Tak dawno się tym nie zajmuję, że zapomniałem takie rzeczy, wiem tylko, o co chodziło. 3.
Także Maciek w tej chwili zagląda do swojego skarbu, czyli do Palmtopa. My napawamy się piękną szwajcarską pogodą.
No właśnie, niech się Maciek podedukuje, niech nam powie, w którym roku powstała...
Wojciech Olszański łączy się przez Bluetooth.
No.
Super jest. Historia Szwajcarii. No, Wojciech tutaj patrzy przez internet. Internauci se szybciej znajdą. Mówcie o czymś innym, panowie.
241 rok.
Wczoraj jak jechaliśmy koleją szwajcarską, widzieliśmy te piękne okolice,
291, tak.
Który rok,
piękne krajobrazy. Co?
Który rok? Niech powie?
Który?
W 1291 roku Sojusz Obrony został stworzony między kantonami.
No.
No.
A do Związku Szwajcarskiego przystąpiła Lucerna, w której w tej chwili jesteśmy, Zurich, Zug i Berno.
No to ja miałem rację, XIII wiek, no. No.
W 1332, 1353. Czyli oderwano to od wpływów habsburskich.
No, od tego czasu nie ma wojny.
Tak. Potem jeszcze przystąpiły związki, Bazylea przystąpiła w 501, 513. Wojny włoskich uczestniczyli Szwajcarzy do 515. Potem reformacja, okres francuski.
No ale to na terenie Włoch. No, a zobacz uprzejmie Gwardia Watykańska w którym roku powstała?
Ale była Republika Helwecka za Napoleona. Wojciechu, przepraszam cię, Napoleon był w Szwajcarii, zapomniałeś.
No ale co on tam robił? Siku zrobił najwyżej.
No był. No ale przecież Suworow przechodził przez Szwajcarię, przez Alpy.
No.
Pamiętasz tą historię?
No dobrze, ale to nie było wojny, no.
Oni przystąpili do Świętego Przymierza.
Przechodził, no. Przechodził, przeszedł, pobił Włochów, prawda?
Tak, to prawda.
No.
A oni mu pomogli, to niezbyt dobrze o nich świadczy.
No.
<clears throat>
Słuchaj.
Mogli dać Włochom spokój.
Była wojna domowa, kochani. 847 rok, Poręba miała rację.
Którym?
48. W 847 roku była wojna między liberałami, klerykałami, doprowadziła do wojny. Była wojna. Protestanci i znaczy między katolikami i protestantami był konflikt domowy. Skończył się w 48 roku. Ustalili od 807 i od tego momentu wojen u nich nie było. Także był konflikt.
A była, zaraz, to była wojna domowa, tak?
Był. No wojna domowa, no ale jakaś była, Gieniu.
Wojna domowa.
Ja nie mówiłem, że musi być zewnętrzna.
No to zaraz.
Tak, tak.
Co, chociaż jedna bitwa była?
No napisane, że się pobili trochę, no.
No ale gdzie? W parlamencie się pobili, czy na ulicy?
Nie. Spór katolików z protestantami, liberałami doprowadził do wojny domowej, w której zwycięstwo odnieśli radykałowie szwajcarscy w 48 roku.
Szanowni Państwo, nasz live trwa już 17 minut.
Koniec. Był konflikt, no.
Ogląda nas 168 osób.
<clears throat> Wojtku, wszystko wymaga badania, no.
Panowie, ja myślę tak, że zaraz go zakończymy, bo to jest taka próba sił i sprawdzenie, czy sprzęt działa i przed jutrzejszymi spotkaniami.
Wojciechu, ja powiem inaczej, ja inaczej. Ja inaczej.
Zaraz ja ci udzielę zaraz głosu.
Proszę bardzo, bo...
Proszę Państwa, jest tak, zaraz udzielę głosu Maciejowi Porębie i Wojciechowi Olszańskiemu i zamknę ten live, ale tak z powodów technicznych. Otóż jeżeli Wojciech, bo się okazuje, że są pewne perturbacje, jeżeli Wojciech Olszański jutro nie będzie gościł osobiście w Szwajcarii, to będziemy robili spotkanie ze mieszkańcami Szwajcarii przez łącze internetowe.
A dlaczego Wojtka ma nie być?
Ja słyszałem, że coś tam, szczegółów nie chcę zdradzić, ponieważ to są objęte tajemnicą polityczną.
Mówisz o Wojtku?
Natomiast
No.
Ty masz...
potwierdzam jedną rzecz, że nie jest pewne, czy jutro Wojciech Olszański będzie osobiście, natomiast możliwe, że będzie wtedy, jeżeli się okazało, że coś zatrzyma go w przelocie do Szwajcarii, będzie o godzinie 16 w restauracji Belmondo w Zurichu spotkanie na żywo z Wojciechem za pomocą live'a, czyli nadawania przez internet i wtedy to się nic nie zmienia, bo my będziemy.
Na żywca, na żywca.
Czyli bezpośrednia linia będzie z Wojciechem Olszańskim.
Tak.
Dobrze. Mówmy, Wojtku, wymyślmy to.
Także zaraz udzielę głosu Maciejowi Porębie.
Dobra. Bo ten angielski mnie drażni wtedy.
Zaraz udzielę głosu Maciejowi Porębie. Na razie chcę tylko przypomnieć, że Telewizja Narodowa towarzyszy narodowi polskiemu w ważnych momentach.
Life is brutal.
Wtedy, kiedy jest trudno, my nie opuszczamy. Mamy najlepszego kandydata na prezydenta, którego przedstawiamy Państwu. I teraz udzielam głosu Maciejowi Porębie.
Więc proszę Państwa, muszę powiedzieć jedną rzecz, bardzo ważną rzecz.
Bardzo proszę.
Tobie, Eugeniuszu, to doktorze Eugeniuszu Sendecki, Wojtkowi Olszańskiemu, moim przyjacielowi. Proszę Państwa, ja nie jestem alfą i omega. Mało tego, ja nie uzurpuję sobie prawo, że jestem mądrzejszy od innych. A tak naprawdę jedyne, o czym ja mogę rozmawiać na poważnie, to jest Rosja. Federacja Rosyjska, wiek XX, różne tam procesy historyczne i tak dalej, na tym się skupiam. To mi daje chleb zresztą w filmie i tak dalej. Więc wszystkie inne sprawy ja mało znam. Ja nigdy nie badałem Szwajcarii. Zostałem tutaj wyzwany do tablicy, znalazłem co znalazłem. Natomiast w głowie mi piszczało, prawda, że pewne rzeczy się działy. Niemniej jednak, Eugeniuszu i Wojciechu, Szwajcaria jest krajem suwerennym. Po pierwsze, nie jest w bloku NATO, w żadnym innym, tylko jest neutralna, Wojtku. Tak jak Austria, tak jak Austria, tak jak Finlandia, szanowni państwo, przypominam. Czyli bardzo ciekawe towarzystwo. I jest krajem niezależnym finansowo, Eugeniuszu. Ale na przykład żeśmy tu zauważyli z Eugeniuszem ciekawe zjawisko, że nie są to bardzo nowoczesne tramwaje, nie bardzo nowoczesne <coughs> pociągi, nie bardzo nowoczesne budynki, nie jest wszystko nowe, a jak u nas. Za to jest bardzo wyrównany poziom życia ludzi, prawda, bliski jeden drugiemu. Mogą coś odłożyć w większości wypadków i mają stabilność geniu, stabilność i przewidywalność jutra, czego Polacy bardzo długo nie mieli, do tej pory nie mają raczej. I teraz dlaczego ja, Wojtek, o tym mówię? Bo z tego wynika wiele rzeczy. Kontynuacja, tradycje rodzinne, Gieniu. Rozumiesz, Wojtku? Czyli próba... Wojtka już nie ma?
Wojciech jest na... Czekamy, aż powiesz swoją kwestię.
Tak. I dlatego ja nie...
Nie przerywamy ci z racji, że jesteśmy obdarzeni niezwykłą kulturą polityczną.
Tak, rozumiem. I powiem szczerze do internautów, nie ma sensu zadawać pytań o Szwajcarię w porównaniu do Europy, bo nie ma sensu o tym rozmawiać.
Słuchamy cię cierpliwie, Macieju.
Oni mają stały rozwój gospodarczy od lat 70. XIX wieku, cały czas. Dlaczego?
Dobra, teraz
To jest napisane dlaczego. Dlatego, że oni po prostu się dogadali i zaczęli być państwem związkowym Z federacją w Bernie i to spowodowało szybki rozwój przemysłu, handlu międzynarodowego, czyli weszli w obieg interesów <coughs> bankowych, Wojtek. Wygodnie było tu trzymać pieniądze.
Dobra.
To prawdopodobnie ich uchroniło w dużym stopniu od wojen.
Dobrze.
Tyle.
Mogę teraz zabrać głos ja?
Macieju, czy ja mogę udzielić głosu koledze Olszańskiemu?
Dziękuję, ja skończyłem.
Udzielam głosu koledze Olszańskiemu, Wojciechowi, kandydatowi na prezydenta polecanemu przez Stronnictwo Narodowe imienia Dmowskiego Romana.
Dobra.
Panie Karasiński, nie na temat pan pisze. Dobra, lecimy.
Więc tak, szanowni państwo, koledzy, trzeba wam wiedzieć, że Szwajcarzy w czasie II wojny światowej przytulili do siebie cały bardzo duży związek wojskowy Polski, który przeszedł z Francji. To była jednostka, kilka jednostek wojskowych, które walczyły w 1940 roku we Francji, po stronie Francji przeciwko Niemcom.
Dywizję strzelców pieszych, tak, tak, tak.
Oni zostali internowani w Szwajcarii.
Generał Krzyszko Bohusz i tak dalej, tak.
Znałem człowieka osobiście, to był major Ludwik Ferenstein z pierwszego pułku ułanów krakowiackich, który uczył konno jeździć w Kampinosie, w miejscowości Zaborów, moją żonę, gdzie się spotkaliśmy i poznaliśmy. Moja żona odbierała naukę jazdy konnej od pana majora Ludwika Ferensteina, który był bohaterem wojny polsko-bolszewickiej i on był internowany w Szwajcarii.
Oj, oj, oj.
To internowanie w Szwajcarii było bardzo zmyślne, ponieważ ci żołnierze nie trwonili czasu na siedzenie za drutami obozu, tylko byli włączeni w życie Szwajcarów. Kształcili się, młodzi chłopcy się uczyli, uczyli się zawodów, uczyli się fachów, otwarte były manufaktury polskie, samokształcenie. Tak jak czytałem pamiętniki pana majora Ludwika Ferensteina i rozmawiałem z nim, te kilka lat tego pobytu w Szwajcarii było dla niego dużą próbą, bo on był frontowym oficerem wojennym i nagle musiał przestać na kilka lat być żołnierzem, kiedy wiedział, że armia polska się bije, rwał się do tej wojaczki, ale niestety Szwajcarzy postawili warunki. Jesteście u nas, więc podporządkujecie się naszemu prawu. On mówi, że te kilka lat tej egzystencji w Szwajcarii było efektem cudownym dla młodzieży polskiej. Cudownym, bo mieli okazję poznać się z doskonałą organizacją, Z samorządnością Szwajcarów, bo przypominam, że Szwajcarzy się rządzą przez referenda.
Tak jest. I to jawne, Wojtek, i to jawne, i to jawne, tak.
Referenda. To jest zjawisko nie do przecenienia. Tam ludzie decydują o swoich lokalnych sprawach w referendach i referenda są obowiązujące dla rządu federalnego. Prawda? Więc ci Polacy to wszystko widzieli. Schowani w uchu bezpiecznie, wojna się toczyła w Europie, krew się lała, a oni musieli być podporządkowani prawu szwajcarskiemu. Bardzo dobra lekcja. Bardzo dobra lekcja i uważam, że nauka historii o państwie, o Szwajcarach powinna być obowiązkowa w ostatnich klasach szkoły podstawowej.
Brawo, Wojtku, brawo. Czy mogę coś dodać?
Bo my się uczymy tam o Mezopotamii, uczymy się różnych innych ciekawych rzeczy, natomiast doświadczenie szwajcarskie bardzo by się Polakom przydało, ponieważ, przypomnę, Szwajcarzy skonstruowali swoje siły zbrojne, kopiując organizację Armii Powstańczej Polskiej z Powstania Styczniowego.
Mhm.
Byli tu obserwatorzy szwajcarscy, którzy, nie wiem jak się nazywa armia szwajcarska, ona ma tam jakąś nazwę swoją, została stworzona na podstawie raportów i doświadczeń Armii Polskiej Powstańczej z Powstania Styczniowego. Jest to obrona terytorialna, tak daleko posunięta, że młodzi Szwajcarzy bronią ziemi, na której żyją i rosną. Znają każdy, oddziały są tak skonstruowane szwajcarskie, że dla nich ich teren, ich miejsce nie stanowi żadnej tajemnicy. Więc to wtedy prawdopodobnie zapadła decyzja, że Szwajcarzy mają w domu broń i umundurowanie. Są Szwajcarzy, którzy mają broń i umundurowanie prapradziadka, pradziadka, dziadka, ojca i swoje. I rośnie młody Szwajcar i on też ma swoje. Prawdopodobnie dwa razy do roku są organizowane obowiązkowe strzelania dla obywateli, za które to strzelania płaci, za naboje, za pociski płaci rząd szwajcarski. Z tego co wiem, jeśli jest inaczej, to doprowadzi do błędu.
Tak jest, Wojtku. Tu jeszcze, ja zresztą tu żołnierzy szwajcarskich widziałem.
Przepraszam, Wojciechu, czy ty skończyłeś już?
Proszę.
Tak, ja już skończyłem, możemy kończyć tego żywca.
Tutaj, nie, ja tylko kilka, ale kilka faktów.
Kończymy teraz live'a. Musi być porządek na wzór szwajcarski, proszę Państwa. Czołem Wielkiej Polsce, Słowiańszczyźnie i naszym
Tak jest, czołem.
Prawdziwym sojusznikiem.
prawdziwym sojusznikom.
Do następnego razu, panowie. Czołem.